Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku po moim powrocie. Jakoś cały czas jak siadam teraz do nagrywania, to czuję się taka podekscytowana, że cokolwiek w ogóle mam szansę nagrać i że znowu się widzimy tutaj na kanale. Nie ukrywam, że bardzo mi tego brakowało. I jak potem montuję te filmiki, tak sobie myślę, Boże, dlaczego ty się dziewczyno tak cieszysz jak głupi do sera na tych filmach? Ale to jest aż nie do opanowania, jak tylko klikam nagrywanie, to zupełnie coś we mnie wstępuje. Słuchajcie, nie będę już tyle gadać na wstępie, żeby was nie zagadywać. Dzisiaj chciałabym was zaprosić na odcinek, w którym wam powiem, jak nie dać się weekendom. W momencie, kiedy to nagrywam, jest przepiękna pogoda za oknem i dzisiaj było tak ciepło. Zresztą, co pewnie widać po mojej twarzy, bo się cała świecę, albo i nie. Nałożę filtry, to może nie będzie aż tak bardzo tego widać. W każdym razie było ciepło, przepięknie, słonecznie. Wyszłam z domu w bluzie i od razu tego pożałowałam. Bluzę ściągałam już po 3 minutach poruszania się po dworzu. I tak sobie pomyślałam, że to jest też taki bardzo niefajny czas dla diety. Dla mnie koniec wiosny, początek lata to jest w ogóle najgorszy czas odchudzania się. Ja wtedy nie chudnę, ponieważ każde spotkanie ze znajomymi, każde wyjście determinuje nas do tego, żeby wypić piwko, zjeść coś na mieście, pojechać na działkę, na grilla. Są wyjazdy, jakieś majówki, te Boże Ciała, długie weekendy, za chwilę są wakacje, przecież urlopy. Wiem, że w czasach wirusach może nie będzie to takie, jak dotychczas było, tak jak spędzaliśmy to dotychczas, no ale ludzie dalej mają działki, dalej będą korzystać z tego i no wtedy odchudzanie nie idzie nam za dobrze. Niemniej część z nas nie chce dawać się <laughs> weekendom w każdy weekend, za każdym razem, kiedy będzie okazja. I też chcemy być tymi ludźmi, którzy będą potrafili odmawiać albo będą potrafili spędzać te imprezy tak bardziej dietetycznie, będą mniej sobie popuszczać wrotki. Dlatego chciałabym Wam dzisiaj nagrać odcinek o tym, jak to zrobić, w ogóle jak przetrwać te weekendy. Punkt pierwszy i najważniejszy, nie będę Wam tutaj gadać o tym, żeby zabierać swoje sała, w ogóle przejdziemy jeszcze do jedzenia, ale najważniejszy punkt, który musicie sobie wryć do głowy, to jest to, że jeżeli macie ochotę, autentycznie chcecie i chodzi za Wami ta kiełbasa i to piwo, to Wy to zróbcie, ok? Oczywiście. W idealnym świecie jest tak, że kończycie na przykład na jednej kiełbasce i na jednym piwie. Nie każdemu musi się udać. Ważne jest, żeby przed wyjściem dać sobie na to przestrzeń i powiedzieć, dzisiaj możesz, a najlepiej jest jeszcze określić, ile możesz. Na ile możesz sobie pozwolić, po prostu.
Czyli wychodząc, mówię sobie i ustalam sama ze sobą, że Paula, na imprezie możesz zjeść, znaczy na ognisku, na grillu, dwie kiełbaski i wypić dwa piwa. Jedną kiełbaskę, jedno piwo, jedną kiełbaskę, dwa piwa. I wiecie, dowolna jest tutaj konfiguracja, wszystko zależy od Was. W momencie, kiedy mamy wewnętrzną ochotę i ta kiełbaska i to piwo za nami chodzi, to nie musi być oczywiście kiełbaska i piwo, ale wiecie, coś, co wiemy, że nas czeka na tej imprezie. I my bardzo byśmy chcieli i bardzo żałujemy przed wyjściem, że nam to nie będzie dane, to my tak jakby programujemy nasz mózg, żeby on cały czas myślał sobie kiełbacha, piwo, kiełbacha, piwo, masz na to ochotę, kiełbacha, piwo i cały czas jesteśmy atakowani. Bo sami sobie wmawiamy, że nie możemy tego, ty się odchudzasz, nie możesz, nie możesz, nie możesz. Mózg nie kuma nie, więc słyszy tylko to, co jest po nie, czyli kiełbasa i piwo. Albo nie wiem, nie możesz zjeść czekolady, nie możesz jest zbyt abstrakcyjne dla mózgu, więc słyszy tylko czekolady. No i zaczyna myśleć tylko i wyłącznie o czekoladzie. Jeżeli ochota jest paląca, wielka i no naprawdę chodzi to za nami, no to dajże sobie człowieku na to przestrzeń, zjedz tą kiełbasę i zjedz to piwo. Zrób sobie rano trening, jeżeli masz ochotę poradzić sobie w ten sposób z nadwyżką kalorii. Nie zrób sobie treningu i zaakceptuj to, że dzisiaj zjesz o te 300 kalorii więcej. Nic się nie stanie. Jesteś w deficycie, więc najprawdopodobniej będziesz niewiele nad zerem kalorycznym albo wylądujesz w zerze kalorycznym. To nie wpłynie na Twoje efekty. Na Twoje efekty wpłynie to, że z zakazem pójdziesz na imprezę, złamiesz się i nie wytrzymasz, najesz się potąd, bo już wszystko stracone, więc zjem 5 kiełbas i wypiję 5 browarów. Będziesz mieć wyrzuty sumienia, więc najprawdopodobniej nie skończysz jedzenia na tym jednym potknięciu. Bardzo ciężko będzie ci wrócić do diety, bo cały czas będziesz chciał, czy będziesz chciała pokutować to, co się działo i możesz wpaść w pułapki, takie jak ciągłe objadanie się i głodzenie, objadanie i głodzenie, albo nawet bez tego głodzenia się, tylko w kółko objadanie, bo jestem beznadziejna i już wszystko stracone. Nic nie jest stracone. Spójrzcie, będąc przez cały czas na deficycie, to, że zjecie nawet więcej na imprezie, naprawdę nie da was nagle tutaj. Nie przyjdzie i nie rozpierdzieli wszystkich efektów, które osiągnęliście do tego dnia. Jedna impreza tego nie zrobi, więc dajże sobie człowieku pozwolenie na to, bo też nadmierne ciśnięcie siebie może spowodować o wiele gorsze rzeczy niż właśnie ta jedna dyspensa, nie? Bo jak jedna kiełbaska czy dwie i to piwo, te 500, 600 kalorii, nawet więcej danego dnia nie zrobi ci krzywdy na efektach, tak to, że wpadniesz w cuk cały i to będzie 1000 kalorii więcej każdego dnia, Bo ciężko będzie się zatrzymać, bo w piątek, to jeszcze w sobotę pofolguję i w niedzielę i zacznę od poniedziałku. No to spójrz, ile tutaj się możesz napiętrzyć tej nadwyżki kalorycznej, no to to już Ci da realną krzywdę na Twoich efektach. Także idź i jedz kiełbaskę. Ale jeżeli jesteś człowiekiem, i to będzie punkt drugi, który stwierdza, że nie chodzi za nim kiełbaska, nie chodzi za nim piwo i jest w stanie pójść na grilla, przynieść swojego na przykład kurczaka, pierś z kurczaka przyprawioną, swoje cukinie, swoje papryki, teraz Wam rzucam pomysły, z czym można przyjść na grilla, swoją sałatkę i napchać sobie cały talerz tej sałatki, swoje ciemne pieczywo. Tylko chcecie się tak jakby uodpornić na ludzi, którzy tam, no weź zjedz, no weź się napij i tak dalej, no to słuchajcie, co mam do powiedzenia teraz. Wyzbywamy się takich automatycznych odpowiedzi, które zaczynają się od ja nie mogę albo ja się odchudzam. Bo to jest zgodne z prawdą oczywiście, jest zgodne z Wami, ale te zdania mają taką magiczną moc, że jak je wypowiemy do drugiej osoby, to ten człowiek nagle się zamienia, nie wiedzieć dlaczego i nie wiedzieć skąd, w takiego totalnego psuja waszego odchudzania. No jak to nie możesz, weź się napij, ten jeden raz ci nie zaszkodzi i tak dalej, i tak dalej. Większość rzeczy, które ci ludzie mówią, to jest prawda, bo nam to naprawdę nie zaszkodzi. Tylko my, ludzie odchudzający się, wiemy, jakie to jest dla nas też symboliczne, że my wyjdziemy i sobie poradzimy z tym, co sobie postanowimy. Więc owszem, ten drugi człowiek może mieć rację, bo to się, kurde, nikomu krzywda od kiełbaski nie stanie. Niemniej totalnie Was rozumiem i totalnie to szanuję, że Wy nie chcecie jeść tej kiełbaski. Żeby nie uaktywniać tego czegoś w tym drugim człowieku, nie możemy zaczynać zdania od nie mogę albo od ja się odchudzam. Warto jest to przekręcić na coś innego. Nie mam ochoty. Z ochotą się raczej nie dyskutuje. Nie mam smaka. Nie mam na to, nie mam na to teraz smaka. Ja wiesz co, zjem sobie sałatkę. Nie mam apetytu na to po prostu. Oj, dzisiaj mnie jakoś nie ciągnie do mięsa, wiecie. Zagrać od drugiej strony. No, jak towarzystwo jest bardzo oporne, wiem, że nie powinnam tego za bardzo mówić, dlatego powiem Wam tak nieoficjalnie, szybką wtrętę zrobię. Jak towarzystwo jest bardzo oporne, to wtedy można uciec do kłamstwa. Że mamy zatrucie pokarmowe, albo że na przykład lekarz Wam nie pozwala jeść kiełbasy, albo że jesteście wege od tygodnia i już zostawiam to waszej wyobraźni po prostu. Ja w niektórych kręgach uciekałam do kłamstwa, ale co jeszcze jest spoko? Możecie, jeżeli to jest ktoś bliski i to jest ktoś, komu Nie wstydzicie się tego powiedzieć i też wiecie, że ta druga osoba bardzo szybko to zrozumie, to możecie powiedzieć szczerze. Nie namawiaj mnie, bo dzisiaj bym nie chciała się złamać. Zależy mi na tym, żeby dzisiaj nie zjeść tej kiełbaski. Wyjść z siebie, jakby z argumentu, gdzie ja jestem na pierwszym miejscu. Mi dzisiaj zależy na tym, żeby się nie poddać. Ja dzisiaj chciałabym zmierzyć się z tym grillem i nie zjeść tej kiełbaski. Ok? To jest to samo, co mówiłam chwilkę wcześniej, ale jest to nafaszerowane waszymi emocjami i waszymi potrzebami. Jeżeli po drugiej stronie jest człowiek, który was rozumie, z którym macie bliższą więź niż z jakimś tam Władkiem z pracy, to ten człowiek powinien to zrozumieć. Ja swoim przyjaciółkom absolutnie nie boję się i nie wstydzę tak mówić. Teraz w ogóle po tylu latach odchudzania się i po tym, co publikuję na motywatorce i po tym, co one zapewne wiedzą, obserwując to i tak dalej, wiem, że mogę powiedzieć to w jednym zdaniu i z tym nie będzie dyskusji. Może ewentualnie jak, nie wiem, idziemy na imprezę i rozważamy piąty a szósty kieliszek szota, no to tu może być dyskusja. Ale to już wiecie, to już tak bardziej z przymrużeniem oka wam mówię. Tu bardziej chodzi o to, że jakbyśmy na przykład były na ognisku i ktoś by kupił kiełbaski i mnie namawiał do jedzenia. W ogóle też nie kojarzę sytuacji, kiedy ktoś by mnie do czegoś namawiał. Już czegoś takiego nie ma. Okej, może dlatego, że zajmuję się w życiu tym, czym się aktualnie zajmuję i wszyscy o tym wiedzą, ale może też dlatego, że środowisko już jest na to przygotowane, bo ja tak wiele razy ugryzłam to od drugiej strony, że dzisiaj już u nikogo nie uruchamiam tego mechanizmu dyskusji ze mną. Najgorsze, co możecie zrobić w tej sytuacji, no totalnie najgorsze to jest właśnie wejść w dyskusję. Ty powiesz, nie chcę kiełbasy, albo nie mogę, bo się odchudzam, a ta druga osoba, ta osoba po drugiej stronie stwierdzi, że ona ci musi teraz udowodnić, musi ci udowodnić, że ta kiełbasa ci nie zaszkodzi, że możesz sobie na nią pozwolić, że daj spokój, to nie w kiełbasie jest problem, tylko w ziemniakach. I o Jezus, i się zaczyna najgorsze, ja bardzo tego nie lubię. Na początku odchudzania się jak lwica walczyłam o to, że nie masz racji i tam wdawałam się w dyskusję. Teraz już wolę nawet naprawdę skłamać i mieć święty spokój i to Wam radzę, naprawdę. Trzeci punkt, czyli jedzenie, przygotowywanie jedzenia i tak dalej, i tak dalej. To jest taka już bardzo indywidualna sprawa. Bo owszem, możecie być tymi ludźmi, którzy przyjdą po prostu ze swoją cukinią i ją sobie ugrillują i to będzie w porządku. Ale możecie być też tymi ludźmi, którzy na przykład kupią kiełbasę, ale drobiową. Ok? Kupią mięso na grilla, ale właśnie drób. I to najlepiej jeszcze własnoręcznie przyprawiony w domu i oporządzony bez skóry.
Silenie się na takie bycie ortodoksyjnym w tym odchudzaniu, że ja idę na grilla, gdzie tam karkówy, boczki, kiełbasy, browar się leje, a ty przychodzisz z wodą i z cukinią, nie zawsze jest dobrym pomysłem. Raczej bym próbowała wejść, jak to się mówi, wejść we wrony i krakać tak jak one, coś takiego. Próbowałabym właśnie wejść w to środowisko grillowe i krakać tak jak oni, tylko mieć swoje zamienniki. Jak kiełbasa to drobiowa, zawsze ma mniej kalorii niż taka klasyczna wieprzowa. Jak mięso na grilla, takie co się kupuje, te przepyszne w oleju wymaczane i w tych marynatach boczki, karkówki, to swoje mięsko, fileciki, mięso uda z uda z kurczaka pozbawione skóry, w domu przyprawione i to bez oleju, tylko w samych na przykład przyprawach. Owszem, warzywa, przyjść z całą michą sałatki, przyjść z chlebem, ale wziąć na przykład pełnoziarnisty, żeby się lepiej najeść niż takim białym, co można go, wiecie, grillować i jeść po prostu jak opłatek. On po prostu wchodzi i człowiek nie jest pełny. Ja tak mam. No jest też przede wszystkim przepyszny, ale nie o tym tutaj teraz gadamy. Jeżeli ludzie są tu, na tym grillu, a ty jesteś tu podczas swojego odchudzania i jesz pięknie i się świetnie odnajdujesz w tych sałatkach i w tej wodzie, to na ten jeden dzień się złam. Ale nie do tego stopnia, żeby pójść, znaczy też zależy, jakie są twoje potrzeby, to z tych trzech punktów wybierzesz w zależności do sytuacji, w jakiej się znajdujesz, która tonacja jest ci najbliższa. Jeżeli jednak idziesz i nie chcesz właśnie się poddać tej kiełbasce, bo nie masz na nią po prostu ochoty, ale masz dosyć presji społeczeństwa, to raczej po prostu miej minę taką jak oni, bądź w tej samej rzeczywistości, co ci wszyscy ludzie, baw się, ale tak jakby w ich języku, nie? Czyli kiedy wszyscy zapijają browara i jedzą kiełbasę, nie bądź człowiekiem, który stoi obok ze szklanką wody i je surową cukinię. Bo to też sprawia, że inni ludzie się źle bawią. Może, że tak było od zawsze. Może, że dla nikogo to nie będzie zdziwieniem. No to wtedy owszem. Ale kiedy zawsze byliśmy w tej drużynie i nagle próbujemy być tak bardzo w innej, to ten kontrast jeszcze pogarsza sytuację. Zdrowsze zamienniki, mniej kaloryczne zamienniki. Przemycenie czegoś, co zachwyci towarzystwo i czym kupicie na przykład towarzystwo. Jakieś szaszłyki warzywne, jakieś, nie wiem, kochani, Google i trzeba wpisywać fit grill, fit pomysły na grilla, fit przepisy na grilla, wege pomysły na grilla. Z kuchni wegetariańskiej akurat w kwestii grillowej można bardzo dużo inspiracji czerpać. Ja sobie zawsze radziłam drobiem. <laughs> Drób był moim ratunkiem, ponieważ ja jem mięso, Nieczęsto, ale jem. Tak w sytuacjach grillowych, kiedy były kiełbasy, były pyszne karkówki, przynoszenie drobiu mi ratuje dupę. Bo w momencie, kiedy zjem jedną kiełbaskę, bo sobie to zaplanowałam i mam ochotę jeść dalej, bo wszyscy jedzą i jest fantastyczna uczta i w ogóle jest ekstra, drób działa świetnie, też jest wysokobiałkowy, więc bardzo szybko syci. No. I to by było na tyle w kwestii tych weekendów. Tak się bardzo skupiłam na tych grillach, ale wierzę, że wiecie, jak to pozamieniać na inne sytuacje, kiedy to jest na przykład jakaś impreza. Na imprezę też można po prostu przynieść coś dietetycznego, co będzie i fajne do towarzystwa, i będzie też dla Was w razie czego ucieczką, żeby nie zjeść w nadmiarze czegoś, czego nie planowaliście albo czego nie chcecie. Dajcie mi znać, jakie są Wasze sposoby na radzenie sobie, jeżeli takie macie. Pamiętajcie, że Wasze sposoby są też skarbnicą wiedzy dla ludzi, którzy w ogóle tych sposobów nie mają, więc oni wchodzą w ten film, słuchają, co ja mówię, a potem jeszcze czytają Wasze rady i to jest, wiecie, tyle porad i to jest mega, dlatego nie wstydźcie się i piszcie. Jeżeli materiał Wam się podobał, to pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji tego kanału, a ja już uciekam, bo powiem Wam szczerze, że zgłodniałam przez to gadanie o kiełbaskach. Także idę zjeść, co prawda nie kiełbaskę, mam dzisiaj jajko sadzone, szparagi i ziemniaki, ale już się nie mogę doczekać, także życzcie mi smacznego, widzimy się w następnym filmie albo słyszymy się w następnym podcaście. Kto został do końca, oczywiście hashtag słucham do końca. No i co? Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!